Cześć, mamy nowy update Pet Simulator X, zapraszam was bardzo serdecznie. Mamy Shiny Pety, Shiny Relics, Shiny Hunter Game Pass, podpisywanie petów, pety w koronie Holiday DLC, czyli te pety za pieniądze, zbalansowany hardkorowy tryb, trade search bar to jest też server boost refunds, reduce cat boot, ok, bug fixes, Christmas next update, czyli mamy zapowiedziane, że 21 będziemy mieli update świąteczny. Moi drodzy, zaczynamy od tego, co was bardzo, bardzo cieszy. Obecnie szansa na zdobycie Shiny Peta to jest 1 do 600, ale zaraz sobie ją zwiększymy. Żeby to zrobić, ja się udam do Fantasy Worlda. Jak jesteście w Fantasy Worldzie, to tutaj są te zamknięte drzwi. A, to jest zamknięte, czyli my musimy to zrobić na normalu, bo jestem na hardcore. Jesteśmy teraz na normalu. Dodam do tego, że słuchajcie, shiny pety są 2,5 raza mocniejsze od zwykłych. Ej, czemu to jest zamknięte? Halo? To jest zamknięte teraz. Słuchajcie, był jakiś dziwny błąd. Do tej ukrytej jaskini dostaniemy się na hardkorze, tylko nie możecie tam wbijać od razu z linka do hardkorowego świata, tylko z normala musicie przejść na hardcora i wtedy się tutaj udać i wtedy to będziecie mieli otwarte, więc dziwny błąd, natomiast już wszystko jasne. Jak widzicie, tu mamy ten relikt, naciskamy na niego, płacimy 250 milionów i teraz nasza shiny szansa jest większa. Żeby dostać shiny peta, mamy szansę 1 do 500, nie 1 do 600, więc jest o wiele lepiej, słuchajcie. Lecimy dalej, co zostało dodane. Kolejną rzeczą jest Game Pass, który tutaj widzicie prawdopodobnie waszym oczom. Gdzie jest ten Game Pass? On będzie taki długi, tak? Powinno być tutaj, słuchajcie, Octopus Shiny Hunter, 1300 robuxów, więcej jest, zwiększa szanse na Shiny Pety, więc to tutaj kosztuje tyle. Następne to możliwość podpisywania petów. Niestety ja nie jestem partnerem w Pet Simulator X i niestety nie mam takiej opcji, ale znani youtuberzy, którzy są partnerami, mogą wam podpisywać pety i wiecie wtedy, że to jest właśnie pet od nich. Następną rzeczą to są sprzedaż tych pluszaków nowych po 40 dolarów, obniżka na z 50 można kupić i dzięki temu dostaniecie kod, z którego możecie wydropić między innymi takie oto pety, więc naprawdę myślę, że warto, jak ktoś ma dużo pieniędzy. Dodatkowo osoby, które zakopią merch i przez grudzień będą w stanie ten merch kupić i użyją kodu, to dostaną dodatkowo tą Christmas Stocking i tu jest szansa na dwa huge pety oraz na elf doga i kata. Dodatkowo osoby, które najwięcej robuxów wydają w tej grze, dostaną właśnie te oto pety. W zależności top 250, top 10 i top 50 dostaną takie pety, więc To pewnie znani popularni youtuberzy. Dodatkowo został zmieniony balans na hardkorze. Teraz już nie opłaca się, słuchajcie, niszczyć te... Nie opłaca się mieć tych słabych petów z Rainbow Coinsami, teraz trzeba mieć mocne pety i im idziemy dalej, to wtedy dostajemy więcej coinsów. Jak widzicie, tu dostaję 6,6 miliona. Jak niszczę to, to zobaczmy. Ok, 4,3, ale tam był mnożnik, więc znajdźmy kogoś, jakąś ten... A nie, tu się nie błyszczy, więc może sprawdzimy tutaj. Sprawdźmy, ile dostaniemy zniszczenia tych skrzynek. Zobaczcie. Patrzcie, bardziej się opłaca, o wiele bardziej tutaj farmić te skrzynie. Sprawdźmy jeszcze tutaj mniej więcej ile dostaniemy. Tam było 6, potem 14, a z bicia tego dostajemy, zobaczcie, po 10. I jak całą skrzynkę tutaj zniszczymy, po 20, więc opłaca się teraz bić te skrzynie. Patrzcie, plus 50. Sprawdźmy, jaki jest tick, jeżeli chodzi o dużą skrzynię. Więc teraz, słuchajcie, wcześniej opłacało się iść do tej słabszej lokacji i tam sobie farmić. Teraz chyba opłaca się niszczyć te mocniejsze skrzynie. Tick plus 22 nie jest źle. Jeżeli chodzi o kolekcję petów, indeks, teraz możecie sobie sprawdzić, widok troszkę będzie większy, mniejszy. Możemy też, słuchajcie, pokazać, jakich petów nam brakuje, żebyśmy sobie potem mogli je wybrać i tak samo możemy je wyszukać w indeksie, więc to jest naprawdę spoko. Dodatkowo, o czym wspominałem, dostaliśmy zwroty boostów. Jeżeli serwer się zamknie, a wy wykupiliście serwerowe boosty, to te boosty zostaną wam zwrócone. Tak jak widzicie tu na serwerze w lewym dolnym rogu mamy serwer boosta 3 razy więcej monet i obrażeń i to zostanie zwrócone, jeżeli ten serwer się zamknie. Dodatkowo w tradingu, jak macie ten stragan, wpisujecie jakąś małą kwotę, to gdy klikacie sell, macie jeszcze dodatkowy komunikat, żeby potwierdzić, że czy na pewno chcecie te pety sprzedać za tak małą sumę. Jest to spoko, jeżeli ktoś zrobi misklika, przypadkowo kliknie i zatwierdzi, tak jak ja ostatnio sprzedałem huge peta za 15 milionów. Co ciekawe, został dodany też poprawiony błąd z bananem Dark Matter. Wiem, są takie osoby, które mają takiego banana i został ten błąd poprawiony, bo jakbyście weszli w ekwipunek, to nie było ikonki Dark Matter banana, tylko jakiś tam dziwny pet był. To zostało poprawione. Co ciekawe, znikły też Lucky Bloki i więc wielkimi czarnymi Lucky Blockami został zakończony. Tak samo zwykłe Lucky Bloki zostały usunięte z gry. Także moi drodzy, to wygląda to na tyle, jeżeli chodzi o ten update. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.